No halo, halo, witajcie, znowu kawa i teraz lecimy z tym szaleństwem. Z dwoma krzyżówkami za 3 i szczęśliwymi liniami za 3. I tak naprawdę chciałam jeszcze do tego owocki, ale pani nie miała. Więc łyk kawy, polecimy na spokojnie, naprzemiennie, zobaczymy, co wygra. Czy szczęśliwe linie, czy krzyżówki. A i tak, krzyżówki mam z numerem 91 i 88, szczęśliwe linie 52 i 49, więc lecimy. Może krzyżówka. Zaczynamy. Zobaczymy, co wyjdzie dzisiaj. Ja też sama nagrywam ten odcinek, więc nie będzie tak śmieszny. F i N szukamy. Raz sama, raz nie sama. Chiny, dobra, lecimy. N. Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Jak ten czas leci, to naprawdę czasami się człowiek zastanawia. Dlaczego ja tak ciągle tak robię, bo nie lubię tych paprochów. I już. To jest cała odpowiedź. <clears throat> Dziękuję, prócz komentarzy, za maile, które dostajemy. Czytamy, odpisujemy, jak tylko możemy i mamy czas, L, L i O. Więc piszcie do nas, piszcie jak najwięcej. Nie wiem, może kiedyś założymy jakąś grupę na Facebooku <laughs> i tam po prostu będziemy się dzielić i będziecie mogli, kto będzie chciał oczywiście być na takiej grupie, wstawać rano o 4:00. No i to jest właśnie to. Wstawiać swoje zdjęcia swoich zdrapek wygranych. Dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego? Czy to jest dla Was przereklamowane, czy nie chcecie, bo to tak naprawdę ma być przede wszystkim też dla Was. Nie dla mnie. Dobra, chyba tyle. No, także dajcie znać. HI, czyli lecimy z Chinami. HI.
Zazwyczaj jest tak, nie wiem jak u Was, że święta to jest, bo to jest magiczny czas, nie kryjmy tego. I one, na nie trzeba naprawdę czasami dużo robić przygotowań, bo i pieczenie, i gotowanie, i w ogóle. I one 2 dni tak szybko mija. Więc to jest szaleństwo. Może by tak czasem uciec w Bieszczady SU i po prostu nie myśleć o tym wszystkim. Notabene, dlaczego mówię o Bieszczadach? No bo to jednak <laughs> ja jestem z... Kawałek mam w Bieszczady, ale jednak Podkarpacie. U, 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 U. <clears throat> U, S. Dobra. B, B, D. B, D. Diadem. Jak z Harry'ego Pottera. Lecimy dołem. M, I, T. M, I, T. O, mamy pierwsze słowo. Jak ładnie wyszło. To jeszcze dajcie ze 3 <laughs> albo 2. Tak, żeby był zwrot MT. Dobra, chyba tyle. Zobaczymy, jak będzie dalej. G, E, G. Troszkę tych E jest.
Y, J. Ok. Y, J, więc mamy drugie słowo. Dobra, będzie tak, może Y, J. Już miałam krzyknąć, a mamy trzecie A, ale nie, jeszcze nie. <clears throat> Mamy Z. Czy Z jest nam potrzebne? No, tak. Tak piąte przez dziesiąte. I P. Czy coś nam da P? No lipa chyba trochę. A tu jeszcze było E, ok. Czyli tak naprawdę co? Zostajemy na dwóch słowach. K by nam dużo dało, ale nie dali. W też nie dali. K nie. Dobra, chyba nie. Chyba pusto. Tak. Pusto, więc ta krzyżówka się nie popisała. Zobaczymy, jak będzie ta druga. Lecimy z liniami. Ok, i gdzie to są te symbole? Bo to trzeba czasem szukać tu, czasem tu. O dobra, tu. Czyli mamy tak. Arbuz i złoto. Lecimy złoto. Złoto, złoto, złoto. Chyba tyle. Podkowa, cytryna. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Czekajcie, może wam przybliżę trochę. Ojej, chociaż może lepiej nie. Okej. O tak. O tak, widzicie, pomyślałam. Podkowa cytryna. <clears throat> Podkowa cytryna. Chyba wszystko. Miałam dylemat, co robić na placki, nie? Jakie robić na święta. Już wymyśliłam. Słoń i jabłko. Więc Snickers i sernik. Jaki? Cytrynowy. Haha. Zobaczymy, czy będzie dobry, bo Snickers na pewno. Słoń, jabłko.
Także tak. Lecimy. Księżyc i korona. Czy jest korona? Aż tak to nie widziałam. Księżyc. Tyle. <laughs> Dobra, wiśnie, winogrono, wiśnie, winogrono, banan, słońce. Słońce jest, ale banan nie widziałam. <clears throat> Słońce po całości. No nie. Dalej. Pik i pok. I diament, ale diamentu nie było. Przynajmniej nie zauważyłam. I tyle. Trefl. Śliwka. Śliwka, ok. Śliwka. I tyle. Aha, krab i kości. Kości. Krab. Widzę, że ta gruszka tak się pojawia. Zobaczymy. Serce i truskawka. Serce. Truskawka. I dwa ostatnie. I mamy garnek, którego nie było. I ananas, który jest, ale raczej nic nam nie da. O proszę. Dobra, tutaj też pusto widzę. SDQ. Tam TSU, tu SDQ. Dobra, 0, 0. Lećmy, ale znowu liniami drugimi i sprawdzimy. Teraz, a dobra, tu z tej strony diament i truskawka. Truskawka.
No teraz ładnie obrodziło w diamenty. Zobaczymy, czy obrodzi w cokolwiek i czy ta krzyżówka będzie zwrot. Złoto winogrono. Chociaż widziałam, że chyba w tej, tutaj jeszcze jak, bo tu jest czerwona, jak niebieska jest, to tam bardziej chyba są jeszcze, jest bardziej do zwrotu niż ta w czerwonych. No ale mam nadzieję, że się mylę. I że tutaj też jest i że to nie ma znaczenia, jeżeli chodzi o kolor. Złoto winogrono, tyle. Dobra. Pik i kości. Nie wiem czemu jak pik, to mi się od razu kojarzy z pok. Pik, pok. Pik kości. Pik prawie po całości. O nie, razem z kośćmi, no to po całości. I jeszcze jeden. I raczej tyle. Lecimy. Biedron i trefl. Tutaj biedron. W tamtej by się przydał biedron. <laughs> Ok. Ok. Tyle. Lecimy. Słońce, którego dzisiaj nie uświadczysz patrząc przez okno, i tęcza. Nie wiem jak u Was, bo wiem, że na Podkarpaciu słońce jest, ale w Pomorskim, przynajmniej w Gdańsku nie. Słońce, tęcza. To wszystko? Ajajaj, jabłko i kwiat paproci. I banana prosimy jeszcze. I gruszkę prosimy jeszcze. I wiśnie prosimy <laughs> jeszcze. A co nie prosimy? O, czekajcie, bo słońce jednak było. Oj, to dwa. Wow, jak się nagle otwiera. Bo nagle otwierają się oczy w sensie. Słoń i cytryna. Powiem Wam, że jak oglądam, bo oglądam dziewczyny, które drapią, pozdrawiam wszystkie osoby, które drapią również. I niezależnie, czy to na kanale, czy nie na kanale, ale jak się ogląda, jak na kanale drapią, to się wydaje, że to jest takie wszystko, no przecież tu jest, to przecież tu jest, to przecież widać. Ale jak drapiesz i patrzysz co jakiś czas w podgląd, czy widać wszystko, to się później niektórych rzeczy czasami nie zauważa. Korona I stąd takie babole. I korona i klucz. Korona, korona, klucz. A słoń był. No, właśnie o tym mówiłam. Dobra. Jeszcze mamy kilka symboli. Śliwka i arbuz. Śliwka jest, ale arbuza nie wiem, nie uświadczyłam przynajmniej. A tu jeszcze jest. Lecimy. Mamy dalej pomarańcza i księżyc. Księżyc, pomarańcza, księżyc i pomarańcza. Znowu ta gruszka. I lecimy. Podkowa, podkowy nie ma i serce. I chyba wszystko. No i kolejna pusta jak ta, WQA, więc linie szczęśliwe na 0. A teraz zobaczymy, może krzyżówka odda. Może w krzyżówce będzie zwrot, albo pokażę, co potrafi ta krzyżówka, bo ta krzyżówka potrafi. BI. Tylko może jakaś taka wstydliwa jest. <laughs> I nie chce się tak obnażać od razu. Przed wszystkimi na 40 tysięcy albo 10 tysięcy. Garb. No to trzeba się prostować. I. Dobra, chyba tyle. F, R. F, R. Kiedyś już gdzieś robiliśmy takie sprawdzanie, co wygra, czy właśnie krzyżówka, czy linie. I zazwyczaj było 0, 0. <laughs> Może teraz pokażę chociaż krzyżówka OC. OC. O, ładnie siadło. PS.
P, S, P, S, P, S, P, S. Chyba tyle. A tu jeszcze R. Dobra. Dobra. W, L. W, L. L. Olimp. M może być. U, E. E. K, Z. K, Z. K, Z, chyba tyle. Tu jeszcze jest X, no jasne. To dajcie jeszcze A i M. <laughs> Jak daliście X, A, o dziękuję. I H. Więc mamy pierwsze słowo. Mamy drugie słowo. I oby się na tym nie zakończyło. R jeszcze tu jest, widzę. A. T nie było. A jeszcze mamy tylko jedną literkę.
I ostatnie to jest D. No. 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 Bo tak naprawdę J by dużo dało, N by dało, M <laughs> by dało, więc lepiej dać coś, co nic nie dało. Okej, powiem Wam, że się nie spisało. BST. Także tak. Szybko bardzo zrobimy to podsumowanie. BST, TUA, czyli krzyżówki puste, SDQ i WQA. Podobnie brzmi <laughs> i linie puste, więc 0, 0. Odcinek jest na 0, bo ja nie mówię, że jest na minusie. Jest na 0, bo nic nie ma. 0, 0, 0, 0. Więc tyle. Takim ciężkim sercem tyle. Dziękuję Wam bardzo. Odcinek był dłuższy, no bo było troszkę drapania, więc mam nadzieję, że oglądniecie. Jak coś sobie przyspieszcie. Fajnie brzmi jak Kaczor Donald, więc dziękuję Wam za dzisiaj i życzę Wam pięknego dnia czy wieczoru. Trzymajcie się. Pa, pa.